Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała, jest ze mną Laska.
Siemanko.
Siemanko, jak forma?
Forma życia.
Jak do ciasta?
Jak do ciasta, dokładnie.
Mówi się, że forma dopiero nadejdzie. Albo i nie. Nie no, jakaś tam forma jest.
Nie no. Coś nie coś jest.
Coś nie coś jest. Piątek, piąteczek, piątunio. Zrobimy dzisiaj małą promocję, o której za chwilę porozmawiamy, ale Marcinek nam musi jeszcze powiedzieć, co tutaj dzisiaj do nas przyszło, na co wszyscy tak długo czekali. A pokażesz?
Ale to taka niespodzianka była. Nawet nie wiedziałem, że przyszło do nas kilka sztuk wędek parząch.
A bo tak po cichaczu zamówiliśmy. Ile ich przyszło?
Niestety tylko 6 sztuk i tej w długości 2,10.
2,10 to jest jej długość nominalna, bo w komplecie są dwie szczytówki, krótsza, dłuższa, więc one generalnie są dłuższe.
Parząchwie.
Tak, także słynne parząchwie powróciły. Oczywiście w ilości mniejszej niż byśmy wszyscy chcieli i przyszły te krótsze, ale jeżeli ktoś czekał na parząchiew, to bez problemu ją na naszym sklepie może znaleźć. Jeżeli ktoś się boi, że nie zdąży kupić sobie parząchwi stacjonarnie, może wybrać w sklepie internetowym opcję odbioru osobistego i płatności przy odbiorze i wtedy z automatu będzie miał na przykład parząchiew odłożoną i będzie na niego czekała, jak będzie miał czas podjechać, żeby ją odebrać. Marcinek, co jeszcze? Czekaj, oprócz parząchwi przyszły szczytówki do parząchwi.
A właśnie, szczytóweczki.
O, szybciutko pokaż.
Pokazać szczytówki?
Pokaż, bo o to też wędkarze pytali, pisali do nas, więc tych szczytówek przyszło troszeczkę więcej. Czerwone i białe. Pokażesz?
Tak. Czerwona jest nieco dłuższa, ta delikatniejsza.
I jest delikatniejsza, a biała jest nieco krótsza i jest nieco sztywniejsza.
Tak. I sztywniejsza.
Nie będę mówił po ile sztuk, bo pewnie też nie za dużo, ale no nie lubimy tego słowa, ale kto pierwszy, ten lepszy. Są dostępne w sklepie internetowym i stacjonarnym. Jutro od 10 do 14 w soboty jesteśmy otwarci. Ogólnie w weekend od 10 do 18. Pamiętajcie o tym zarezerwowaniu. Co powiedziałem? Przejęzyczyłem się?
W weekendy od 10 do 18.
Nie, w soboty. W soboty. Ja się zawsze przejęzyczam.
W tygodniu od 10 do 18.
A czekaj, bo już się tak
A w weekendy od 10 do 14.
W sobotę. Bo weekend to też niedziela, a w niedzielę to się niedzielujemy.
A, weekend, no widzisz? A widzisz.
Dobrze, w tygodniu 10 do 18, a w sobotę od 10 do 14. Dobrze będzie? To się wytnie, ale my nigdy nie wycinamy, bo my nie robimy żadnych montaży, tylko wszystko tak na żywo leci.
Pięknie.
Laska, oprócz tego co mamy w promocji? Nie, bo czekaj, ja muszę pewien apel wystosować do wędkarzy. Kochani nasi wędkarze, zwłaszcza stołeczni.
Nikt wam nie broni łowić rybek. Nawet my się cieszymy, jeżeli łowicie ryby i nawet niekoniecznie na nasze przynęty, bo to ogólnie sprawia radość, jest to sport, który powinien łączyć ludzi i sprawiać im przyjemność. Ale na przykład weźmy pod uwagę takie miejsce jak Boża Meta, tak zwana, miejscówka na Spójni, przełom, jak zwał, tak zwał. My tam często teraz łowimy z łódki, bolenie tam na jesieni lubią się ustawić i fajne, grube ryby można złowić, trzeba trafić odpowiedni dzień i moment, ale jak stoimy na łodzi i widzimy wędkarzy, którzy bez podbieraka podbierają dorodnego bolenia, podnosząc go na lince do góry, wsadzając mu łapy w skrzela, ten boleń po drodze kilka razy wypada na kamienie, w ten piach, bieganie po krzakach, robienie sesji. Słuchajcie, tych ryb nie jest zbyt dużo, wręcz jest ich z roku na rok coraz mniej. U nas w warszawskiej Wiśle nie ma rybaków. Jeżeli będziecie płakali za rok, dwa, że macie problem ze złowieniem bolenia, to pretensje będziecie mogli mieć tylko i wyłącznie do siebie i do swoich kolegów, którym boicie się zwrócić uwagę, żeby nieco bardziej etycznie z rybami postępowali. Wiadomo, że my, wędkarze, przepraszam, nie do końca jesteśmy etyczni, bo kujemy te ryby kotwicami, hakami, ale starajmy się w miarę możliwości robić im jak najmniejszą szkodę. I po to między innymi jest podbierak. Byliśmy w tygodniu z Sebastianem, wędkarz około 10 minut tańczył z boleniem na brzegu. Ryba mu gdzieś tam wpadła w kamienie, nie miał wyczepiacza, grzebał je w pysku, potem kilka ustawień w różnych konfiguracjach do sesji zdjęciowej. Na koniec tego bolenia, jak za przeproszeniem szmatę wyrzucił do wody. Mniej więcej 10 minut to trwało. Prawdopodobnie trup odpłynął w dobrej kondycji. Szkoda, po prostu szkoda tej ryby. Łówcie sobie, jeżeli ktoś nawet nie wie, gdzie jest ta miejscówka, to ja chętnie prywatnie podeślę wam pineskę. Łówcie tam, bawcie się, ale róbcie to z głową. To jest sport, to powinno też między innymi ten film nagrywamy po to, żeby troszeczkę tym rybom ulżyć, pomimo tego, że je kujemy. Z Adasiem byłem, wędkarz też bolka katował na kamieniach, dokładnie 6 minut z zegarkiem w ręku. Też ryba kilka razy mu spadła, tulił ją, gdzieś tu łapał, biegał, zmieniał czapki, przebierał się do sesji i na końcu też tego bolenia tak bezdusznie wypuścił do wody. Wypuścił. Wywalił go po prostu jak zwykłą rzecz. To nie jest rzecz, to jest żywe zwierzę. Także pamiętajcie, pomimo tego, że kujemy je kotwicami, starajmy się robić im jak najmniej krzywdy, tak żebyśmy mogli później my z powrotem złowić tą rybę, albo jakiś inny kolega się cieszyć, albo żeby ta ryba mogła się rozmnożyć. Tak jak wcześniej wspomniałem, ryby nie mają łatwo w naszym środowisku, dlatego nie przykładajmy swoich 5 groszy, albo starajmy się jak najmniejszą po prostu szkodę im robić. Ale się nagadałem. Słuchajcie, to nie chodzi o to, żeby kogoś tam hejtować, deprecjonować.
czy po prostu naśmiewać się z kogoś, ale szkoda, po prostu szkoda tych ryb. Marcinek, trzymaj. Trzymaj statyw.
Dobrze, już trzymam.
Chyba że chcesz coś powiedzieć o podbierakach.
Tak? Nie, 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 ja mogę...
A ty masz podbierak?
Pewnie, że mam.
No właśnie.
Żeby tylko jeden.
Nawet samo to, że możecie rekordową rybę życia stawić, bo zazwyczaj jak ryba spada, to ten element podebrania jest najczęstszym momentem, kiedy ryba spadnie. To nie jest wielki koszt, nie jest jakiś bardzo nieporęczny przedmiot, a może się przydać, może uratować rybie życie i może spowodować to, że będziecie mieli jeszcze lepsze wyniki, bo po prostu ryby wam nie będą pod nogami spadały. Trzymaj.
Proszę.
Się nagadałem.
Zapieczętuj teraz podbieraki.
Kończymy? Dobra, słuchajcie, tak zaczniemy sobie od najmniejszych podbieraków. Mamy dość szeroki wachlarz podbieraków tak zwanych pstrągowych. I na przykład mamy też podbieraki, które będą się nadawały do trout area. Widzicie, taka, jakby to powiedzieć, muchołapka troszeczkę, łapka na motyle, podbierak z takim przedłużeniem ręki, silikonowa tutaj jest ta siatka, żeby tego tęczaka na zawodach trout area wprowadzić. Potrząchając kilka razy ryba spada, wypuszczamy ją i już łowimy następną. Tu mamy na przykład podbierak pstrągowy od, to jest Mikado? Chyba Mikado, nie pamiętam dokładnie. Nie ma metki. Też jest silikonowa siatka, żeby ta ryba jak najswobodniej się tutaj czuła w tym podbieraku. Ten podbierak możemy sobie na magnesiku, ogólnie te podbieraki pstrągowe przypinamy sobie na magnesiku, nosimy to z tyłu przypięte do kurtki, do plecaka, do kamizelki. Jest też na przykład duży podbierak, niemalże trociowy, pływający od Savage Geara. Są średniej wielkości podbieraki, ale też duże. Tutaj bez problemu się zmieści boleń 70 cm z plusem, czy nawet brzana, szczupak, sandacz. Mamy przypięcie, które sobie tutaj przypinamy do paska. Podbierak wieszamy na plecach i możemy swobodnie łowić, a w razie konieczności go użyć. Mamy tutaj na przykład dwa modele podbieraków od Westina, które są też pływające. Mają tutaj wszytą piankę, mają oczko do mocowania magnesiku na plecy. No i tutaj to przedłużenie ręki w obu tych podbierakach jest składane. Czyli jak będziemy to na plecach nosili, nie będzie nam w żaden sposób przeszkadzało. A jak będziemy mieli rybę, wystarczy to jednym ruchem ręki rozłożyć. Zapraszamy pana. My sobie będziemy nagrywali, a pan sobie chwilkę poogląda i zaraz, zaraz kończymy. Są też... O, tu jest fajny podbieraczek od Daiwy. Z taką, nie wiem czy widać, taką wyprofilowaną obręczą.
Czekaj, bo ty za szybko tymi podbierakami. Ja tak nagrywam.
Szybko macham. Widać, tak? <laughs> Dlaczego pan reżyser nic nie mówi? Dobra, tak pokażemy. Może widać ten wyprofilowany kosz, tutaj jest lekko wgięty, żeby może nieco łatwiej rybę było podebrać. On też jest składany i tutaj też troszeczkę to przedłużenie ręki jest na takim teleskopowym mocowaniu. Jest oczywiście zaczep do paska, żeby go nie zgubić.
I możemy tutaj za pomocą takiej wsówki gdzieś go wsunąć w kamizelkę, w plecak, ewentualnie na magnesie sobie przypiąć z tyłu. I tu mamy też ciekawe podbieraki. Czekaj, trzy rozmiary? Trzy. Dwa. To jest taki sam? Taki sam.
Tak, taki sam.
Dwa rozmiary podbieraka od Westina, chyba najfajniejszy i tu jest mój faworyt, który najbardziej mi się podoba.
Ciekawe, jak będzie widać pod światło w ogóle, bo tak nagrywa.
Pod światło to ty jesteś.
Tak. No o, tak lepiej cię widać.
A to tu przejdziemy. Dobrze teraz jest?
No pięknie.
To musisz wcześniej mówić, bo film już idzie w świat, a tu wiesz, że bez cięcia jest wszystko.
Bo tak się nakręciłeś, że nawet nie chciałem ci się wcinać.
Słuchaj, bo nie, ja tak, szybko gadam, żeby film nie trwał za długo. A ile już minut jest?
Już prawie 10.
Ja pierdzielę, dobra, szybko. Mój ulubiony podbierak, znaczy taki, który mi się najbardziej podoba, od Westina. Jest składana rączka i dodatkowo jest teleskop, tak? Czyli gdzieś jeżeli byśmy stali na burcie, chcieli rybę podebrać, to sobie możemy nóżką przytrzymać i bardzo łatwo rybę wprowadzić do podbieraka. Chodź Marcin, jeszcze tutaj pokażemy. Mamy średnie podbieraki od Savage Geara, też ze składanym większym koszem. Taki sam jest od Westina, jest Savage Gear, składana rączka teleskopowa, żeby sobie to wyciągnąć. Tu spokojnie też tam wejdzie jakaś troć, boleń 70 plus brzana. Słuchaj laska, tu już będziemy mieli duże, wielkie podbieraki szczupakowe.
Ja bym nawet tam wszedł.
No patrz, tu ci pokażę. Podbierak nad podbierak, to jest po prostu cesarz wśród naszych podbieraków. Chyba najfajniejszy model. Ty, zaraz ktoś powie, że Westin mi zapłacił już za to, że moje podbieraki chwalił. <laughs> No nie, nie zapłacił mi nic, chociaż bardzo bym chciał, ale no trudno, jakoś trzeba żyć. Patrzcie, on jest po złożeniu taki, że można go w większość baki na średnich i dużych łodziach zmieścić. Po rozłożeniu sobie go tak rozkładamy, blokuje się. Tu jeszcze mamy teleskopową rurkę, która jeszcze tak się wydłuża. Patrz. Patrz, a do tego jaki jest głęboki. Tu spokojnie laska byśmy mogli w nim.
Poczekaj. Dwie chyba, dwie laski by tam się zmieściły.
Dwie laski by weszły, nie? Tak na kucaka.
Tak.
Mamy taki pasek, który możemy sobie przytrzymać podczas podbierania dużej ryby, żeby nam ta siatka nie przeszkodziła. Wprowadzić pięknego kabana i go tutaj przechowywać. Także jeżeli chodzi o podbieraki takie XXXXL, to ten też mi się najbardziej podoba. Aczkolwiek są fajne od Savage Geara, są fajne od Daiwy Prorexa, są z teleskopowymi szpulami, są bez. Tu jeszcze pokażemy już legendarny
Chyba ostatnia sztuka została.
ostatnia sztuka od Relaxa, podbierak teleskopowy, który możemy sobie schować do tuby jakiejś wędkarskiej, gdzieś rzucić do bagażnika i w razie potrzeby sobie go wysunąć.
Tak.
Także też ciekawy patent i sporo tych podbieraków sprzedaliśmy w poprzednim sezonie i w jeszcze poprzednim. Chodź tutaj Marcin, jeszcze pokażemy ten podbierak najbardziej budżetowy z tych wszystkich XXL. Podbierak od JMC. On też ma składany kosz na pół.
Pyk, do bakisty nam się może zmieścić.
A nie mieliście takiego na łodzi? Czy macie?
Chyba nie ten dokładnie. Ja już nie pamiętam, bo tych podbieraków my tyle połamaliśmy, że ten, który w tym sezonie wzięliśmy, też już jest na dotarciu. Okonie nam go połamały, ale to na inną historię. I w tym podbieraku JMC mamy siatkę zapasową w gratisie. Jakby nam się ta podarła, to możemy sobie wymienić tak idealnie na łódeczkę. Nie bójcie się stosować dużych podbieraków, zwłaszcza jak na przykład łowicie okonie na wodzie stojącej, gdzieś na blaciku, na górce, żeby tych okoni na przykład nie wypuszczać, bo może się zdarzyć sytuacja, że nam odprowadzą statko, żebrania przystaną. Warto sobie taki duży podbierak gdzieś z boku przy łodzi przymocować, wrzucać okonie, na koniec sobie zrobić ze 2-3 zdjęcia, wypuścić je do wody i po temacie. Fajne podbieraki od Prorexa, też bardzo duże oczka. Jeżeli ktoś łowi na rzece, duże oczka mają fajną zaletę, bo nurt będzie nam napierał na podbierak, ale troszeczkę mniej, nie będzie nam tak bardzo wyrywało barku z ręki, będzie łatwiej nam podebrać, zwłaszcza jak jesteśmy sami na wodzie. Także jeżeli ktoś łowi w rzece, w nurcie, to pamiętajcie o tym, żeby jednak kierować się tym, żeby wybierać podbieraki z większymi oczkami. Będzie dużo łatwiej. Na wodzie stojącej nie jest to takie istotne. O, tu mam podbierak, który by mi się przydał. Patrz, jakie ma duże oczka, widzisz, laska? O tym właśnie mówiłem przed chwilą.
Duże okonie już nie wyskoczą z niego.
No takie małe to sobie uciekają, ale takie większe już nie. Ale chodzi o te duże oczka w rzece, żeby było łatwo podebrać. Ty, solidna rama i jest jeszcze na teleskopie. Także słuchajcie, jak do poniedziałku nikt tego podbieraka nie sprzątnie, to ja go za dasiem biorę na nasz ORP Odyniec. Będzie nam służył.
Jeszcze nie pokazałeś dwóch takich podbieraków.
A, teleskopowe, słuchajcie.
Tak, jeden na bulwar, drugi można powiedzieć, że...
Jak ktoś łowi na bulwarkach, ty patrz, fotel zaatakował go. Puszczaj. Dobra, jest. To jest od Westina podbierak. Fajna jest ta sztyca węglowa, bo ona aż tak mocno nie gnie się pod ciężarem podbieraka. Nie? Jest to na tyle sztywne, że można sobie spokojnie wysunąć. Zaraz ci pokażę, jak to po złożeniu wygląda. Pyk, pyk, pyk. O. Pyk i jeszcze tu się składa. Jest mocowanie na pasek, gdzieś tu na ramię sobie założyć. Także tak wygląda sobie podbierak. Jeszcze z takich teleskopowych, budżetowych, bo on jest naprawdę niedrogi. Podbierak od Mikado i tu już patrz na tą siateczkę taką drobniutką. To już będzie do białej rybki, ewentualnie jakieś okonki, kleniki takie bulwarowe, żeby sobie dalej sięgnąć. I tutaj do tego kosza musicie pamiętać o tym, że oddzielnie kupuje się tą sztycę.
Także jeżeli byście mieli pytania jakieś a propos podbieraków.
Ja mam pytanie. Ile ta promocja, bo jeszcze nie powiedziałeś.
Przez tydzień będzie trwała, a procentowo nie wiem, bo to Piotr ustalał, ja się w Piotra robotę się nie będę wtężalał.
Ile? Minus 12%?
Jest promocja, proszę sobie zerknąć na stronie, bo pomylę procenty i potem może być afera, że zhejtowałem.
Minus 12%.
Chyba więcej, ale nie jestem pewien.
Chyba więcej?
No niech wędkarze sprawdzą. Jeżeli macie jakieś pytania a propos podbieraków, to piszcie, najlepiej i najłatwiej skontaktować się z nami mailowo. Bo my bywają takie dni, że naprawdę nie mamy czasu na przykład telefonu odebrać, a do tego maila zawsze prędzej czy później ktoś siądzie, jest dużo większa szansa, że ja albo Laska, albo Piotr, albo Seba odpiszemy. Także na dzisiaj to tyle. A ty, Marcin, jeszcze coś chciałeś powiedzieć? Czemu nie?
No już wszystko ty powiedziałeś.
Ty 16 minut gadaliśmy. To powiedz chociaż, jakie masz plany na weekend?
Na weekend? Jutro iść do pracy.
A po robocie?
Na ryby.
Tak?
Tak, tak.
Tak? A nie wiem. Ja muszę tutaj złożyć skargę do... A mogę powiedzieć, co będziesz robił?
Nie, nie możesz.
A, dobra.
Nie.
Nie mogę sprzedać kolegi. Ale pozdrawiam serdecznie pana Sławka. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.